Lipno Stęszew po raz pierwszy w tej rundzie zeszło z boiska pokonane po meczu ligowym. Potknięcia lidera nie wykorzystali piłkarze z Wągrowca i Poznania. Do mijanki doszło natomiast w dolnych rejonach tabeli. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Zaczynamy od meczu w Golinie, gdzie Polonia podejmowała Koronę Piaski. Worek z bramkami rozwiązali goście, a konkretnie Jakub Rerak, który wykorzystał błąd linii defensywnej gospodarzy. Prowadzenie przyjezdnych utrzymało się jednak zaledwie 6 minut, gdyż szybko do wyrównania doprowadził Rafał Iwiński. Kluczowe dla losów meczu okazały się być minuty 74 i 75. Wtedy to Grzelka najpierw z wapna dał Polonii prowadzenie, a chwilę później dołożył gola numer 3, ustalając tym samym rezultat spotkania. W Śremie doszło do starcia zespołów z dolnych rejonów tabeli, czyli Warty i LKS-u Ślesin. Nominalnym gospodarzem byli piłkarze z powiatu konińskiego, jednak własny obiekt pomógł Śremianom. W 34 minucie objęli oni prowadzenie po dobitce Przybeckiego, a zaledwie 120 sekund później drugiego i jak się miało okazać ostatniego gola dołożył Jaroszewski. Na stratę punktów nie mogła pozwolić sobie w sobotę Polonia Leszno, która podejmowała Piasta Kobylnica. Pierwsza połowa zakończyła się po myśli gospodarzy, gdyż 3 minuty przed przerwą wynik otworzył Boksiński. Przewagę udało się zwiększyć w drugiej połowie, gdy bezpośrednio z narożnika piłkę w siatce umieścił Olaf Zygmunt. Zespół Piasta odpowiedział trafieniem kontaktowym po zaledwie 4 minutach, a 12 gola w sezonie na swoje konto wpisał Ślosarz. Wyrównanie wyniku jednak nie nadeszło i to Polonia mogła dopisać sobie w tabeli 3 punkty. Mecz dubletów we Wrześni i oba zostały w całości skompletowane po przerwie. Pierwszy do pracy wziął się Mikołaj Witkowski, który pięknym strzałem wyprowadził gospodarzy na prowadzenie. Po tym trafieniu do głosu doszedł Filip Morkowski, który po godzinie gry doprowadził do wyrównania. Ten sam zawodnik chwilę później dał ekipie Żubra gola numer 2, a wraz z nim prowadzenie. Gościom nie było jednak dane wywieźć z Wrześni kompletu punktów. Na kwadrans przed końcem swój dublet skompletował Witkowski.
Na zwycięską ścieżkę powrócił Huragan. Wynik po Pobiedziskach sytuacyjnym strzałem otworzył w 57 minucie Paweł Piceluk. Gola pieczętującego wygraną gospodarze zdobyli natomiast w czwartej minucie doliczonego czasu, gdy golkipera Ostrovii pokonał Jakub Różewicz. Po raz pierwszy na wiosnę bez choćby punktu spotkanie zakończył lider ze Stęszewa. Trzy oczka z jaskini Lwa wywiozła ekipa z Gniezna, która napoczęła rywali 10 minut po przerwie, gdy piłka po uderzeniu Hoffmana przekroczyła linię bramkową. Mniej zamieszania było 9 minut później, gdy ten sam zawodnik nie pomylił się w sytuacji sam na sam. Goście z Gniezna nie spoczęli na laurach i po 240 sekundach wykorzystali stały fragment gry, budując zaliczkę nie do roztrwonienia. Tylko remis Ostrowa Wielkopolskiego wywiozła Nielba. Zespół z Wągrowca objął prowadzenie w 65 minucie, gdy świetnie podkręcił piłkę Jan Strakowski. To piękne trafienie nie dało jednak wygranej. Na 5 minut przed końcem gospodarze doprowadzili do wyrównania. Dobrze sobotniego meczu nie będą wspominali piłkarze Wiary Lecha. Poznaniacy starcie z Jarotą rozpoczęli dobrze, gdyż prowadzili już od 11 minuty dzięki trafieniu Ratajczaka. Jak się miało jednak okazać, były to tylko dobre złego początki. Do wyrównania jeszcze przed przerwą z 11 metra potężnym strzałem doprowadził Sukenko. Chwilę po rozpoczęciu drugiej połowy Ukrainiec przeciął niedokładny wyrzut z autu i po minięciu bramkarza umieścił piłkę w siatce. Nie minął kwadrans, a Sukenko skompletował hat-trick i postawił swoją drużynę w bardzo korzystnej sytuacji. Jarota nie zmarnował tej szansy, a po 180 sekundach prowadzenie zespołu z Jarocina powiększył jeszcze Mikołaj Kowalski. Kropkę nad i postawił natomiast Przybył, który świetnie przymierzył z rzutu wolnego. Jedyne niedzielne spotkanie to pojedynek w Szamocinie, gdzie Polonia Chodzież gościła Obrę Kościan. Wyprawa na północ województwa okazała się dla Obrzanki bardzo owocna. Wynik w pierwszej połowie strzałem z woleja otworzył Słoma. Natomiast w drugiej części rezultat ustalił Pudliszak.
Przewaga Lipna Stęszew zmalała do 12 punktów, natomiast urosła strata Nielby i Wiary Lecha do miejsc na podium. Mijanka w dolnej części tabeli. Warta Śrem przeskoczyła LKS Gołuchów. Bez większych zmian w klasyfikacji strzelców. Do ścisłej czołówki dzięki hat-trickowi dołączył Iwan Sukenko. Najbliższa świąteczna kolejka rozpocznie się w piątek w Gnieźnie, a pozostałe mecze zostaną rozegrane w Wielką Sobotę. Do zobaczenia na trybunach.